Jak mówiłam, najpierw biorę się za enzym, dużo tego przyjechało. Cztery kartony, jak widzicie. E, na pewno przyjechał e, płyn do kabin, o który pytaliście, także przyjechało tego sporo. Prawie cały karton. Przyjechał też, e, gdzie on jest? Tutaj. Przyjechał też e, E czterysta dwadzieścia, to jest koncentrat do odkamieniania różnych rzeczy e, w łazience. Jest super podobno, rozpuszcza kamień na momencie. E, i jest tego też całkiem sporo, także zapraszamy chętnych. Przyjechał też, co tu przyjechało jeszcze? O! Przyjechał e, preparat do czyszczenia fug. Słuchajcie, znajomy testował, mówi, że na łazienkę, kuchnię i korytarz poświęcił tylko półtora godziny, słuchajcie, a ma naprawdę malutkie fugi, wąziutkie, także no półtora godziny na trzy pomieszczenia, słuchajcie. I mówi, że zużył naprawdę małą ilość, także to jest mega wydajne. Co tu jeszcze mamy? Mamy tu jeszcze koncentrat do codziennego mycia podłóg drewnianych i mebli drewnianych, słuchajcie, do paneli też. Też była pani, mówi, że sprawdza się rewelacyjnie, e, także polecamy. No i tyle. Do zobaczenia. Okazało się, że jednak to nie wszystko. Przyjechał jeszcze preparat do przypaleń, <laughs> o którym zapomniałam. E, I jeszcze uzupełniliśmy zapasy zapachu zimy, który tak bardzo Wam się podoba. Także zapach zimy też jest dostępny. Zapraszamy.